Dzień dobry, Alina Nowicz, Studio K K dwadzieścia cztery kropka P L. Piłka nożna to najchętniej oglądany i najbardziej lubiany sport. Trudno jest nam sobie wyobrazić, że w tym sporcie może dochodzić do zachowań niemoralnych i w tej sferze tak naprawdę powinno być, powinna być ogromna ilość czerwonych kartek. Lena Katlik doskonale wie, o czym mówię, bo przekonała się o tym na własnej skórze. Jest mieszkanką naszego miasta, ale przede wszystkim, mam, przede wszystkim mamą młodego piłkarza, który na własnej skórze doświadczył tego, czego tak naprawdę nigdy nie powinien doświadczać. Doświadczył zachowań naprawdę nie w porządku, doświadczył rozczarowania i ogromnego rozczarowania doświadczyła jego mama, kiedy głęboko wierzyła w to, że talent jej syna jest w stanie obronić się sam. Lena w pewnym momencie stwierdziła, że napisze książkę, że swoje doświadczenia przeleje na papier, po to, aby ostrzec inne osoby, po to, aby ujawnić tak naprawdę ciemną stronę futbolu w Polsce. Gościem naszego studia jest autorka książki Eldorado, Lena Katlik.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Witamy również. Pani Leno, tak się zastanawiam, co takiego musiało wydarzyć się w życiu matki, żeby była na tyle zdeterminowana, aby tak naprawdę każdą wolną chwilę poświęcać na to, żeby napisać książkę i to taką książkę bardzo kontrowersyjną.
Tak, wspomniała Pani przed chwilą, co musiało się takiego wydarzyć, jak to wszystko wyglądało. Generalnie nie planowałam napisania książki, to życie zaplanowało za mnie ten cały scenariusz i moja bezradność, momenty, w którym zostałam sama, bez żadnych możliwości, może nie tyle co ja, ale nie znałam odpowiedzi na pytania mojego syna, który zadawał mi dlaczego, dlaczego tak mamy, dlaczego nam się nie udaje, dlaczego cały czas coś jest, mamo. I, i sytuacja, która naprawdę zmusiła mnie do podjęcia takich kroków, że wyrzucałam wszystko na papier, to jak zostaliśmy wywiezieni do Portugalii przez jednego z trenerów, na niby w cudzysłowie wielkie testy, spełnienie marzeń dziecka, tak? Wszystko nam się w głowach po prostu poprzewracało.
Mhm.
Zrezygnowaliśmy z wielu takich naszych planów w Polsce. Zaplanowany już w ogóle wyjazd do Portugalii. I nagle pobyt w Portugalii okazał się największym horrorem, bo trener sobie zrobił na nasz koszt świetne wakacje, za które wszystko płaciłam.
Mhm.
To były gdzieś tam oszczędności mojego życia. I pewnego poniedziałku zniknął pan trener. Po prostu nie było testów, nie było żadnych, y, y, żadnych ustaleń wcześniejszych, które mieliśmy między sobą.
Mhm.
Pan trener po prostu ulotnił się, nie było go.
Mhm.
I po powrocie do kraju zdałam sobie sprawę, Boże, zostaliśmy oszukani. Może nie tyle, co ja oszukana, ale słowa, które gdzieś tam spowodowały rysę w głowie mojego syna, mianowicie możesz grać na cymbałkach, nigdy nie będziesz piłkarzem.
Mhm.
To było nie do wybaczenia. Generalnie już mu wybaczyłam, życzę temu człowiekowi jak najlepiej.
Mhm.
Natomiast gdzieś konsekwencje zostały u mojego dziecka, które nagle przestało mi się uczyć, przestało podchodzić do szkoły.
Mhm.
Nic go nie interesuje do tej pory, tylko ten sport, treningi, maksymalna ilość, bo jeździmy po różnych miastach, mamy gdzieś tam różnych jeszcze innych trenerów, którzy pomagają Tymkowi.
Tak.
Za wszelką cenę on chce podnieść swoje takie kwalifikacje, że będzie najlepszy.
Mhm.
I codziennie wieczorem mi mówi, że będzie tym piłkarzem, a trener może grać w cymbałki. Czyli minęło już dwa lata, a u tego chłopaka jest dosyć mocna skaza, tak?
Mhm.
I to dało mi tak też do, do wiadomości i do takiego przemyślenia, dlaczego tacy ludzie są bezkarni, tak? Później się okazało, że takich osób jak ja jest prawie sto siedemdziesiąt.
Mhm.
Była założona grupa, w której żeśmy czynnie uczestniczyli i rodzice, trenerzy, którzy też przez tego pana byli oszukani, pozakładali mu sprawy w sądzie i to też nic nie dało.
Mhm.
Pan policjant powiedział, proszę sobie zrobić z powództwa cywilnego, tak? No to co, mam pięć lat latać po sądach, kłócić się?
Mhm.
Nie. I pewnego dnia, i to, ale to właśnie to było, to był wieczór, po prostu kupiłam sobie przepyszną butelkę czerwonego wina, zawsze będę podkreślać.
Dlatego zdecydowałaś się na książkę? Mhm.
I zaczęłam przelewać żale na, na kartkę. I moja przyjaciółka mówi, ty, a może ty napiszesz książkę? Ja mówię, ja przecież nie jestem pisarką. Ale zaczęłam do tego podchodzić, może rzeczywiście, może, może coś z tego będzie. A później dochodziły konkretne, kolejne różne sytuacje naszego życia i, i tak z kartki na kartkę przez rok nabazgrałam coś takiego.
Mhm. Bo główną bohaterką tej książki jest Monika. Czy Monika jest Leną?
Monika jest Leną, tak, to jest stworzona gdzieś tam postać. Troszeczkę nie podoba mi się ta postać w tej książce, bo jest taka przedstawiona jak taka naiwna dziewczynka, która lata. Teraz obecnie zmieniam swoją postawę wewnętrzną i już tak nie podchodzę naiwnie do ludzi, do tego, co do mnie mówią. Jeszcze te dwa lata temu to było, yy, zobaczyłam jakiś świetny artykuł, że jest super szkółka piłkarska, byłam pierwsza, tak, bo to było dla mnie, o Jezus, to jest szansa dla mojego syna. I, i tutaj to może nie tyle, że apel dla rodziców, ale zejdźmy z góry totalnie na dół, bo to nie jest takie kolorowe, jak, jak nam się wydaje, jak te wszystkie foldery piękne, reklamy. Nawet ostatnio gdzieś tam czytałam reklamę wyjazdy do Turynu, Mistrzostwa Świata, powołanie do reprezentacji za jedyne trzysta pięćdziesiąt złotych, Test mecze za pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych.
No.
To jak chcemy pozyskać fajnych, młodych zawodników, jak na przykład ktoś nie ma pieniędzy, bo ten test kosztuje pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Bardziej zaczęło się to teraz odnosić ku temu, że jest to świetny dochodowy biznes. Ja nie mówię tutaj o wszystkich szkółkach piłkarskich, wszystkich trenerach, bo nie wrzucamy wszystkich do jednego Worka. Znam osobiście świetnych trenerów, którzy naprawdę są z powołania, którzy oddają się i dzieciom, i, i, i w ogóle swoim takim marzeniom, chyba może nawet nie, że niespełnionym z dzieciństwa, ale fajni, wartościowi ludzie.
Mhm.
Natomiast myśmy trafili źle.
Mhm. Mhm. To ile tutaj w książce jest prawdy, ile jest fikcji?
dziewięćdziesiąt procent jest prawdy opartej na mocnych, niezbitych dowodach przeanalizowanych przez adwokatów.
Mhm. Mhm.
dziesięć procent jest fikcji, dlatego że książka musiała powstać, tam też trzeba było coś dołożyć, żeby to, żeby zainteresować, tak, dokładnie stworzenie fabuły, zainteresowanie potencjalnego czytelnika.
Jakąś fabułę. Mhm. Bo tak no mówimy ogólnie, nazywam rzecz ogólnie, że to są jakieś brudy futbolu, że to jest ciemna strona futbolu, ale książka jest od niedawna w Empiku, nie wszyscy ją przeczytali. Jeżeli mielibyśmy w takiej pigułce ją streścić, no bo jest to książka dość dosadna, pisana takim językiem ostrym, opisująca zdarzenia i sytuacje, które nam nawet trudno sobie wyobrazić. Jeżeli mielibyśmy to naszym teraz tutaj słuchaczom jakoś przedstawić,
No nie chciałabym cenzurować słów, które gdzieś tam mam w dowodach.
ale co możemy w niej znaleźć? Jak, jakie historie tutaj są?
Książka ogólnie, ta książka jest ogólnie napisana bardzo mocnym, ciężkim językiem szatni, rzeczywistości. Właśnie tam nie ma przekolorowania, że wszystko jest takie piękne. Oczywiście, no, jak chodzą na treningi dzieciaczki, skrzaty takie małe, no to wiadomo, że, że tam będzie bajka kolorowo, tam będzie po prostu inaczej niż jednak już w tych juniorach, juniorach starszych, kiedy ta rzeczywistość się styka już z takim trochę brutalnym podejściem, tak?
Mhm. Mhm.
To już jest nawet walka chłopaków między sobą o wykluczenie jednego, jeden jest zazdrosny, drugi nie pozwoli, żeby ten jeden jego przebił.
Mhm. Mhm.
To już nie jest fajne, to już jest po prostu taki...
Mhm. Tylko że te zachowania nieetyczne, one nie dotyczyły tylko młodych piłkarzy. One też uderzały w ich mamy.
Tak, tak. To jest najgorsze, to akurat historia jest opisana moja, natomiast ja jestem po rozmowie z wieloma mamami, z wieloma rodzinami, rodzicami i, i niestety to nie tylko u mnie się dzieje, nie tylko w sporcie, nie tylko w piłce nożnej.
Mhm. Mhm.
Akurat myśmy to opisali, bo tak, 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 tak wyszło. Natomiast co jest takie najgorsze, to i tutaj zaznaczam, bo to jest takie przykre, to, że kobieta jest sama, nie znaczy, że samotna, tak? To, że kobieta wychowuje sama dziecko, nie znaczy, że ma napisane na drzwiach zapraszam wszystkich, tak?
Mhm.
I z tym się nie zgodzę, jest to po prostu brak szacunku, nieposzanowania. I niektórzy trenerzy to po prostu wykorzystali, tak? Ale to może nawet nie tyle co trenerzy, ale tutaj ta odgórna y, gwardia z Polskiego Związku Piłki Nożnej, tego nie będę się bała głośno mówić, dlatego że wszystkie problemy mamy zamiatane pod dywan.
Mhm.
I wczoraj na jednej z, z, w jednym studio w Warszawie też osobiście i głośno powiedziałam, że bardzo bym chciała na ten temat porozmawiać z panem Bońkiem. Mam do niego kilka pytań, dlatego że dochodzą mnie różne słuchy, z wieloma ludźmi rozmawiam i nie wierzę w uczciwą piłkę, tak?
Mhm.
Nie wierzę.
Mhm.
Wiem, że trzeba będzie skorzystać z bocznych drzwi, jeżeli będziemy chcieli pójść naprawdę zawodowo, super, chyba że mam Messiego w domu, a nie mam.
Mhm. Ale spotkałaś już, już się z jakimś odzewem, no bo jednak no, uderza to w Polski Związek Piłki Nożnej. Um, takie zarzuty dość konkretne tam się pojawiają. Czy spotkałaś się już z, z jakimś odzewem, czy obawiasz się konsekwencji?
Nie, jeszcze nie. Nie. Y, jakie konsekwencje? Jeżeli ja posiadam rzeczy, których oni gdzieś nigdy w życiu nie widzieli, tak? I, i tutaj muszę zaznaczyć, że osoby, z którymi współpracuję, między innymi y, pan Sebastian Fabiański, y, będzie powstawał film, y, będzie się inspirował moją książką, aby powstał y, bardzo dobry, bardzo fajny film.
Mhm. Mhm.
To musiał widzieć szczegóły, musiał wiedzieć o szczegółach, bo inaczej na słowo raczej by mi nie zaufał, tak? Także gdzieś to nawet w jakimś, nie wiem co to dokładnie, jaka to była stacja, ale jest oficjalnie głośno powiedziane, że widział, widział es em esy, widział zdjęcia i może tutaj potwierdzić, tak?
Mhm. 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 A jak to się stało, że on w ogóle zainteresował się twoją książką?
No to w ogóle dziwny przypadek przez moją koleżankę, która y, gdzieś y, pobiera nauki aktorskie y, w Warszawie. Na jednych z zajęć y, miała przyjemność współpracy z Sebastianem.
Mhm.
I tam jakoś tak poszło, ona jakoś tam powiedziała coś za głośno, już byłam z kimś innym umówiona, byłam na spotkaniu z potencjalnym innym producentem filmowym, ale jakoś to doszło do Sebastiana i później w drodze powrotnej takie trzy bite godziny na autostradzie i wiedzieliśmy, że to będzie to i, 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 i na tyle zaufałam Sebastianowi, on podejrzewam, że mi.
Mhm. Mhm.
I jest świetny plan na to.
Ale to jest jego debiut też, bo on w sumie Sebastian Fabiański się zajmował wieloma rzeczami.
Ale to, tak jak mówię,
No, znamy go jako aktora z wielu takich kon- kontrowersyjnych, mocnych ról.
jest to bardzo ambitny człowiek, tak,
Również próbował czegoś związanego z muzyką, ale no, żeby być reżyserem, to jednak to tutaj stawia swoje pierwsze kroki.
ale ma, to jest moje zdanie prywatne, ma chłopak wiele, wielkie ambicje, jest naprawdę bardzo poukładanym młodym talentem, ale przede wszystkim ma wartości.
Mhm.
I, i te wartości przewyższyły w tym wszystkim tutaj, że, że chciałabym, żeby to on zrobił, tak?
Mhm. Mhm.
Jest no, niesamowitym człowiekiem.
A jeśli chodzi o samą ekranizację książki, to będzie tak, że to w stu procentach będzie ekranizacja książki, czy to będą tylko elementy z tej książki? Jak on, on to widzi, czy już?
Kurczę, nie chciałabym zdradzać teraz pewnych rzeczy, bo, bo na pewno ta druga strona nie byłaby zadowolona i z tym pytaniem wolałabym poczekać, aż dostanę zielone światełko, że mogłabym cokolwiek powiedzieć.
Mhm. Mhm.
Ale tak, tak, książka jest też podstawą ku temu, żeby powstał ten film.
Mhm. Przeczytałam kilka komentarzy, chociaż książka, tak jak już wspomniałam wcześniej, no, no, od niedawna tak naprawdę jest dostępna, ale komentarze były bardzo ciekawe, bo ludzie podpisywali się pod tym, co napisałaś. Tego typu, że w końcu ktoś odważył się, prawda powinna ujrzeć światło dzienne, cała prawda o polskim futbolu. Z jakim odbiorem ty się spotykasz osobiście? Czy no, sądząc po tych komentarzach, przypuszczam, że jednak gro osób jakby wspiera ciebie, gratuluje, że podję- tak naprawdę no, podjęłaś spore wyzwanie sama przed sobą.
żeby tą, tutaj stworzyć taką, taką publikację i to wszystko ujawnić.
Większość jest, tak, większość jest pozytywnych. Dostaję masę es em esów gdzieś na Instagramie, na Facebooku od ludzi, których nawet nie znam. Natomiast też się spotkałam z takim hejtem już powoli, ale on mnie w ogóle nie załamuje.
Mhm.
On jeszcze bardziej dodaje mi takiej pewności siebie, bo y, uważam, że ludzie, którzy hejtują, którzy piszą, no nie mają łatwego pewnie życia swojego prywatnego, tak? I, i tą całą falę nienawiści wywalają y, z drugiej strony, tak, żeby zazwyczaj podpisany gość, anonim.
Mhm. Mhm.
Także to jeszcze bardziej gdzieś tam motywuje mnie do dalszych działań, a jestem już bardzo głęboko w dalszych działaniach. Tutaj pan Zimoch, który prowadził mi konferencję w Warszawie, też niesamowity dziennikarz sportowy, już zdradził w Angorze, że <laughs> zaczęłam pisać drugą książkę, także to już też mogę oficjalnie powiedzieć, bo już jest gdzieś to tam podkreślone.
Mhm. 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 Czego będzie dotyczyła?
Kobiet. Kobiet. Kobiet, znaczy kobiet i, i też mężczyzn, bo, bo jesteśmy tylko ludźmi, ale tutaj też będą mocne takie argumenty, będzie dosyć mocna y, strona.
Mhm.
Tu bym nie chciała za dużo mówić, bo, bo to dopiero jest gdzieś tam taki projekt w połowie, jeszcze muszę go skończyć, ale na pewno będzie też hard, hard rockowo, hardkorowy, tak, <laughs> rockowy.
Mhm. Mhm. Hardkorowa. <laughs> Tak. Ale powiedz mi tak szczerze, czy pisząc tą książkę miałaś taki zamysł z tyłu głowy, a no mam nadzieję, że to coś zmieni. Czy myślisz, że, że ta książka, bo jednak no, nie, wie, nie wiedzieliśmy o tych rzeczach, o tym się nie mówiło. To się zamiatało pod dywan i to są takie rzeczy, które no nie są fajne.
Mhm.
Wolimy myśleć o piłce dobrze i wierzyć w to, że zasady fair play tutaj są na pierwszym miejscu.
Ja uważam, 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 że takie rzeczy są, jestem za małym człowieczkiem, wydaje mi się, że wiele nie zmienię, ale może gdzieś to dotrze do niektórych, do serca, wyciągną jakieś wnioski. Chodzi mi tutaj o szkółki, o trenerów. Jeżeli chodzi o samych tych działaczy, może będą mieli jakiś taki hamulec przed tym, żeby nie, jednak nie wykorzystywać swojego nazwiska i, i powiedzieć, że ja tu jestem Bogiem, jestem wszystkim i, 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 i ja rozdaję karty i każdy się na to ma zgodzić.
Mhm.
Natomiast jeżeli udałoby mi się porozmawiać z panem Zbigniewem Bońkiem, może on sam nawet nie wie, co się dzieje u niego, tak?
Mhm. Mhm.
I, i może dopiero otworzę mu oczy, pokazując mu pewnego rodzaju, różnego rodzaju dowody.
Mhm.
Nie wiem, nie umiem sobie na to samo pytanie odpowiedzieć. Z tego, co słyszę od znajomych, nic nie zmienisz.
Mhm. Ale
Gdzieś tam trzymam się tego, że nic nie zmienię, no bo no, jestem zwykłą kobietą, zwykłym człowiekiem, tak?
mhm.
Nie mam jakiejś tam klasy maksymalnie wysokiej, nie jestem gdzieś tam córką kogoś znanego, że, że mogłabym mieć jakiś wpływ. Natomiast wierzę, że może, może, zaznaczam, ktoś to przeczyta i, i, i Może nie, że podejmie jakieś kroki, ale zastanowi się nad tym wszystkim, bo piłka nożna, sport jest przepięknym sportem.
Mhm.
Ja cały czas powtarzam, że tutaj chodzi o dzieci, tak?
Mhm.
I nie podoba mi się, że te dzieci są traktowane jak produkty, tak? Bo to jest po prostu rzecz, produkt, produkt puszczony, szkółka ma wygrać, tak?
Mhm.
Liczy się po prostu stan konta na koniec miesiąca. I nie ma tutaj, wie pani, to jest najgorsze to, że gdzieś tam od mojego syna koledzy gdzieś jeżdżą na różnego rodzaju testy i jadą z taką nadzieją, z takim, i nie są to źli chłopcy, bo naprawdę fajnie grają, ale niestety to przebicie jest w tych czasach tak duże, gra tak dużo chłopaków, chłopców, że naprawdę, żeby się gdzieś tam wybić maksymalnie, to jest szczęście, to są właśnie te boczne drzwi, bo ci chłopcy do dzisiaj czekają na telefon z jednego, drugiego, trzeciego klubu, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Czekają, czy się doczekają, nie wiem. I to jest przykre, tak? Nie można tu stwierdzić, że, że on jest słaby, tak? Bo on może nawet tej szansy nie dostaje, żeby się wykazać, bo, bo jest zwykłym chłopcem.
Mhm.
A wiadomo, tutaj się liczy, jakby to był Messi, Ronaldo, no to wiadomo, od razu pogoń wszystkich, podejrzewam, klubów.
Mhm. No tak, no dokładnie. No ale i tak nie możesz określać siebie jako zwykła dziewczyna, której książka nic nie zmieni, bo ta zwykła dziewczyna napisała w Kędzierzynie-Koźlu książkę, która, której premiera odbyła się w Warszawie. Podczas tej konferencji był znany dziennikarz, który mówi, że Tomasz Zimoch. Zainteresował się znany aktor, będzie film, więc wydaje mi się, że sporo zamieszania już zrobiła. Zresztą przed samą premierą już dużo się o tej książce mówiło, to też o czym świadczy. Więc ja trzymam kciuki, żeby publikację udało się faktycznie wykorzystać w, w dobrym kierunku i żeby to coś zmieniło. No i mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się przy okazji Twojej, już po premierze Twojej kolejnej książki, o której nam, mam nadzieję, z chęcią opowiesz.
Tak, tak. Będzie sztos, to, to mi się bardziej podoba, bo to jest takie inne trochę, ale też będzie pisana takim mocnym językiem, żeby to było takie jednak przejście, żeby to było do odczucia, tak?
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli byśmy napisali taki poradnik, proszę, dziękuję, nie róbcie Państwo tak, tego by nikt nie przeczytał.
Mhm.
To nie te czasy niestety.
Mhm. No, no tak bywa. Bardzo dziękuję, że odwiedziłaś nas w naszym studiu.
Dziękuję również. Bardzo mi miło.
Gościem studia K K dwadzieścia cztery była Lena Katlik, autorka książki Eldorado.
Dziękuję.